Słuchajcie, co robi siwy blondyn wieczorową porą, jak wraca z roboty. Zobaczcie, co tu się dzieje. No i tak. Zobaczcie, tu przed chwilą pan odbierał paczkę <laughs> i się śmiał, że muszę przyczepkę sobie dorobić. Słuchajcie. Znaczy ja bym sobie dorobił, tylko z przyczepką u mnie jest taki problem, że raz, że nie mam haka, ale to w zasadzie nie jest problem, tylko że ja z przyczepką potrafię <laughs> jeździć tylko do przodu. No ale nieważne, słuchajcie. Od Ani Boguckiej, naszej kochanej, od Ewuni, naszej kochanej z Gdańska i od Piątasa Marcin, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję dziewczęta. Yy, najlepsze jest to, że to są paczki niespodzianki. Nie mam pojęcia, co jest w środku i nie mam pojęcia, jakżem na to zasłużył. Naprawdę jest mi niezmiernie miło. Bardzo, naprawdę bardzo Wam dziękuję. No i oczekujcie unboxingu. Ściskam. Jako że to Ewunia jest mistrzynią pakowania, mnie po rozpakowaniu udało <laughs> się zapakować to z powrotem tak. Słuchajcie, no Ewunia po prostu przysocha wszystko na każdy temat, łącznie ze skrzynką narzędziową, yy, ze szkłem laboratoryjnym. Słuchajcie, tu jest świetne narzędzie, taki a la Francuz, żabka, nie wiem nawet jak to nazwać, ale widzę, że pod wpływem siły po prostu zakleszcza się to na śrubach. No coś pięknego, do armatury łazienkowej będzie jak znalazł. Także moi kochani, od Ewuni po prostu wszystko. Pokrywki weków, słodkości, ale nie mówcie nikomu. Tu jest dla Jasi i Emilki. <laughs> Dziękujemy, Ewusiu. Słuchajcie, yy, trytytki, breloczki, yy, ten. Tu są nawet niezbędniki z Bundeswehry w takich oryginalnych pokrowcach. A ten jest w ogóle nieużywany. To nie wiem, czy to jest Bundeswehra, czy ja się na tym nie znam. Wojsko Polskie dziesięć, no to widzicie. Takie rzeczy Ewunia nawet gdzieś wygrzebała. Jest grzałeczka kolejowa, super. To się przydaje, jak czajnika nie ma. Yy, narzędzia ogrodnicze, słuchajcie, nawet grill od B M wpadł. O, Ewunia napisała B M W. <laughs> Tylko ja nie wiem, czy to jest lewy, czy prawy, czy pionowy. Nie mam pojęcia. To jest ten ryjek świnki, nie? I jest chyba sprawny cały. Nie wiem, dajcie mi znać, czy w ogóle to idzie sprzedać, czy są chętni na to, czy... Nie wiem, ja się betą przez życie nie wiozę. Tu są zabawki. Tam jest y, dla Lecha coś jeszcze widziałem. Tu jest taka ciekawa buteleczka. Iber zweitausend <laughs> Jahre. Nie będę udawał, że potrafię czytać. To jest coś współczesnego chyba, ale bardzo ładna. Piękne szkło. No i słuchajcie, i tu przyszła od Ewuni druga paczuszka. Warunki polowe i wysypiskowe. Jest ciężko, Gdańsk jednak wspiera Kaniów. Dziękujemy Ewuniu bardzo za wsparcie. I zobaczcie, najlepsze yy, wypełnienie paczki, czyli puszki z terenu.
I już zaglądamy, co jest, co jest głębiej. Puchy oczywiście polecą na mój skup. O, patrzcie, kran, czysty mosiądz. Jakiś kabel wielożyłowy. Będzie obieranko. O, mosiężne szyldy z klamkami albo klamki z szyldami, jak kto woli. Przecinaki. Zobaczcie. O, jest nawet krzesełko rybackie. <laughs> Fajne, takie polowe. No i zaglądamy, co jest dalej. Kurczę, akumulatorowe nożyce do przycinania trawy. Ewuniu, no mega ci dziękuję. Z Parkside'a, z Lidla, super. Są te majzle, manzle, czy jak to się tam nazywa. Odkładamy. O, a tu widzę cążki. O, świetne, do gwoździ. Elegancko. Kurde, one są niemieckie chyba. Gestsles, o Jezu, nie wiem. Możliwe, że bardzo stare. A tu co mamy? A, tu są osty, które Ewunia wyciągnęła z lasu. Odłożymy. No patrzcie, jakie półmiseczki piękne. Jeszcze jakiś przedłużacz, jeszcze jakieś coś. Kombinereczki stare, niezawodne. Są jakieś sygnatury, ale ja się na tym nie znam. Patrzcie, jakie piękne krany. Kurczę, mosiężne. To raczej na mosiądz nie pójdzie. No Ewuniu, cóż mogę rzec. Bardzo, naprawdę, bardzo, bardzo ci dziękuję za takie skarby. Bardzo ci dziękuję, że wspierasz mój kanał. I w ogóle ci dziękuję za to, że sobie czasem pogadamy. I kurczę, co to jest? Ale ciekawy. Do czego on ma to? Bardzo ciekawy nóż. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze. No dobra, Ewusiu, bardzo, naprawdę bardzo ci dziękuję. I przenosimy się chyba dalej. Lecimy z tematem. A jak lecimy dalej z tematem, moi kochani, to dostałem taką przemiłą paczuszkę od Ani Boguckiej. Okazało się, że wygrałem, <laughs> że wszyscy wygraliśmy. Dziękuję, Aniu. Taki piękny flakonik, zobaczcie. To nie jest stara rzecz, jak Ania napisała, ale bardzo ładna, naprawdę. Wegańskie czekoladki. To nie wiem, co to jest.
Daktyle w czekoladzie, dobra, już wiem. <laughs> I dostałem, już wam pokazuję. Piękny kubeczek z kanału Anna Bogucka. Oczywiście zapraszam do Ani na kanał. Jaki czarny, Aniu. Link będzie w opisie oczywiście. I tutaj pachnie mi taka świeczka. Mm, rododendrony, filodendrony, nie wiem jak one się nazywają. Bardzo ładny zapach. Dziękuję Ci, Aniu, naprawdę. Dziękuję za wygraną. Yy, ściskam oczywiście. Pozdrawiam cały Wrocław. No i mam jeszcze jedną paczkę, a nawet dwie. Dostałem paczuchę od Piotrka z kanału Roki Wykopki z Noktą. Oczywiście link do Piotrka będzie w opisie. I słuchajcie, <laughs> to jest jego ten awatar. Yy, czy jak to się tam nazywa? Roki Wykopki z Noktą. Są wlepki. Super. Piotrek w Belgii się, jak to mówią w Lubawie, obstaje czasami. No patrzcie, jaka fajna popielnica. Jakiś Włocławek, koło, coś takiego. Wykopana przez Piotrka. Świetna sprawa. I wyobraźcie sobie, że w Belgii trafił na... Gdzie to jest? Jest. Łowił sobie ryby nad brzegiem czystego, w cudzysłowie, belgijskiego zalewu i takiego weka do mojej kolekcji znalazł. Tutaj jest taki ładny napis Fabrication Belgie i tu garantie, czyli pewnie gwarancja. Piękny wek, no musicie przyznać, że niespotykany na ziemi polskiej. Ja już mam. I drugi przyszedł z napisem Lin. Takich linów ci życzę, Piotrek, żebyś wyciągał, nie? Na tym, na wędkę oczywiście. No i słuchajcie, i tu Piotr jeszcze włożył słoiki niemieckie, tudzież belgijskie, ale jako że Poczta Polska musi utrzymywać standardy, tu wam mogę pokazać. E, ostrożnie, szkło, szkło, ostrożnie i z drugiej strony szkło ostrożnie, dlatego, dlatego Poczta Polska, utrzymując standardy, rozpierdzieliła wszystko. Aha, tu jest jeszcze ten kafel ciekawy. Luksemburg. O, też Piotr znalazł tam właśnie nad brzegiem tego. Także widzicie, jak Poczta Polska obchodzi się ze szkłem, gdy mm, z paczką, gdy jest to oznaczone jako szkło. No i tu są jeszcze ciężarki. Superaśnie. O. Także Roki, Piotrek, bardzo, naprawdę bardzo Ci dziękuję. A to szkło oczywiście trafi do sztuczki szklanej. No bo gdzież indziej może trafić. Szkoda. Na szczęście ja na mojej półeczce podobne słoiki mam. Także no szkoda, że, że nie przeżyły podróży, ale no co poradzić.
Dzisiaj normalnie powiem wam jak y, prezenty pod choinką, dosłownie. Y, Marcin Piątas naoglądał się chyba paczek u Ewy z Gdańska i też postanowił zaatakować sklep z rękawicami. Zobaczcie, co się robi. Ja pierniczę. Marcin, naprawdę oszalałeś? <laughs> Kurczę, to mi starczy naprawdę. O Jezusicku. Zobaczcie, ile tego jest. Przysłał też worki strunowe, przydadzą się na różnego rodzaju gadżety. Jest buteleczka z mleczka, litrówę, litróweczka, ja nie czuję, że rymuję, którą wyjął osobiście ze starego domu, tam u siebie w okolicy. Super sprawa, poleci na targ staroci. B H P przede wszystkim, także Marcin przysłał okulary, naprawdę dzięki, fajnie, że dbasz. Yy, tu są zapałeczki kominkowe do kolekcji, akurat nie mam takich. O, takie fajne, firma M-Fire, zapałki kominkowe, świetna sprawa. Tu są końcówki do różnego rodzaju węży, to też poleci na targ staroci. Woreczki do śmieci i kabelki do porannej kawuni. Kopalnia miedzi będzie, jak to mówią. I, moi kochani, segregatory na kapselki. I akurat Marcin się wstrzelił, bo będę kupował strony na kapsle. I zobaczcie, jak ładnie to będzie wyglądało. Wszystko mi leci. O Jezu, to żeby się nie pogięło. A jak jesteśmy przy kapslach, obok nowych żateckich lądują kapselki od Marzanki i jej siostry z Anglii. Bardzo wam, dziewczęta, dziękuję i ściskam. No właśnie. No i tak to wszystko wygląda. Zobaczcie. <laughs> Muszę teraz to wszystko posegregować, poogarniać. Naprawdę powiem wam szczerze, nie wiem, czym sobie na to wszystko zasługuję. Naprawdę nie wiem. Ja wam powiem szczerze, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale naprawdę z całego serca wam dziękuję. Oczywiście nie wszystko zostanie u mnie, nie gniewajcie się. To, co będzie w nadmiarze, a widać, że prawie wszystko jest w nadmiarze, pójdzie też do innych ludzi. Rękawiczkami się podzielę, workami się podzielę. No co kto tam będzie chciał, Wojtas, Flaming czy, czy inny kolega, no to wiadomo. Także co? Dzisiaj taki nietypowy, naprawdę nietypowy odcinek unboxingowy. Yy, tu muszę jeszcze zgłębić tajemnicę paczki Ewuni. Co tam jeszcze jest? O, waga jest, słuchajcie. E, to jest, to jest ciekawe. Ręczna robota sześćdziesięcioletnia.
Spójrzcie, jaki piękny bieżnik się to chyba mówi, tak? Czy serweta na ławę. Coś pięknego. Tyle pracy. No dobra, bo się rozmarzyłem. To ja kończę. Dzisiaj naprawdę nietypowo. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz. E, Poczcie Polskiej również <laughs> dziękuję. <laughs> Kurczę. No i co? I trzymajcie się, papaty.